Kroniki Akaszy. Akasza to słowo pochodzące z sanskrytu, które znaczy eter. Kroniki Akaszy to ogromna kolekcja informacji o zdarzeniach, myślach, słowach, uczuciach, przeżyciach i reinkarnacjach w światach duchowych. Innymi słowy, kroniki Akaszy to pamięć wszechrzeczy, która obejmuje wszystko, co było, jest i będzie. Dotyczy to nie tylko ludzi, ale także całego bytu. Helena Blavatsky, słynna założycielka Towarzystwa Teozoficznego, nazwała kroniki Akaszy nieśmiertelnymi tablicami astralnego świata. Aby uzyskać dostęp do kronik Akaszy, trzeba pokonać wiele trudności, ale jest to możliwe poprzez śnienie, medytację lub wykorzystanie zdolności parapsychicznych. Możesz to zrobić samodzielnie lub z pomocą przewodnika duchowego. Niektórzy mają do tego naturalny talent, a inni muszą się uczyć, jak nawiązać kontakt z kronikami Akaszy. Podlegają one uniwersalnym prawom, więc nigdy nie otrzymasz więcej wiedzy, niż jesteś w stanie znieść na swoim obecnym poziomie duchowym. To po to, byś nie doznał szoku, poznając prawdę o rzeczywistości. To, co myślimy i co robimy, wzrasta, dlatego zachęcam do pilnej pracy z kronikami Akaszy dla rozwoju świadomości. Wróżbita Łukasz Wencka.